Siemano wszystkim, witam was, moi drodzy, bardzo serdecznie na kolejnym odcinku z CSGO Skinsa. Na dzisiejszy odcinek mamy tutaj przygotowane prawie 6000 zł. Natomiast w dzisiejszym odcinku skupimy się bardziej na łapkach eventowych, których nazbieraliśmy ponad 50 tysięcy. No i dzisiaj te wszystkie łapki weźmiemy sobie, wrzucimy do handlarza bronią, czyli oczywiście do trybu eventowego. Także oczywiście zachęcam was, moi drodzy, do oglądania. Jeszcze przed odcinkiem chciałbym was zaprosić do skorzystania z mojego kodu promocyjnego, no bo tutaj z moim kodem NASTIR na stronie dostaniecie plus 10% do swojego każdego doładowania, a także 2,50 zł na start, jeżeli jeszcze z żadnego kodu nigdy na tej stronie nie korzystaliście. Także oczywiście serdecznie Was zachęcam, tym bardziej, że właśnie możecie sobie odebrać darmowe 2,50 i otworzyć na przykład taką skrzyneczkę Indirect Case. Ja tutaj otworzę Wam od razu trzy skrzyneczki, żeby pokazać Wam, co takiego moglibyście dropnąć. No i tutaj na przykład takie dwie petki mi dropły i taki 5-7, zobaczymy, ile to jest, słuchajcie, warte. Jedna petka 3,28, druga 2,56, no i 5-7 najtańszy ze wszystkich, natomiast słuchajcie, takiego darmowego skinka jak najbardziej możecie sobie odebrać. Najlepsze z tej skrzynki, co możecie dropnąć, to jest taki Digielek Ocean Drive. Także wydaje mi się, że całkiem spoko. My natomiast dzisiaj, słuchajcie, lecimy na samym początku z jakąś bitewką. Potem oczywiście przejdziemy na ten tryb eventowy i sobie tutaj dołożymy 50 tysięcy tych łapek. Także dobra, zobaczymy, jakie skrzynki możemy sobie tutaj dołożyć do bitwy. Myślę, że dzisiaj zrobimy sobie taki miks wszystkiego, czyli dodamy sobie tutaj takie różne skrzyneczki. Myślę, że 10 skrzynek na sam początek wystarczy. Bitwę mamy za 377. Dajmy sobie na 4 graczy. Dołożymy sobie tutaj zaraz botów, chyba że ktoś zdąży oczywiście wbić. Także w ten sposób bot Adrian leci na pierwszy strzał, potem bot Alex i lecimy jeszcze z botem Michelem. Także w ten sposób, come on. No i mam nadzieję, że tutaj te różnorodne skrzynki jakkolwiek nam tutaj zagwarantują coś fajnego. Pierwszy mamy Digielek. Okej, myślałem, że najdroższy skin, ale tutaj zdecydowanie ta emeczka jest droższa, nawet w słabym stanie. Tym razem mamy Glocka, bardzo ładny jest ten Gloczek, słuchajcie, Water Elemental. Oczywiście pamiętajcie o tym, że jeżeli chcecie sobie zagrać na tej stronie, chcecie coś wpłacić na przykład czy coś, no to na stronie możecie wygrać cokolwiek, jak i przegrać oczywiście. No na bitwach akurat bitwy to jest taki tryb, gdzie wygrany oczywiście zdobywa wszystkie skiny z danej bitwy, natomiast przegrany nie zdobywa nic, także pamiętajcie o tym. My natomiast mamy 97 zł, no jesteśmy na drugim miejscu, ale drugie miejsce nie gwarantuje nam niczego tak naprawdę. No teraz fajny USP poleciał, natomiast mamy tutaj, no tak łeb w łeb idziemy z tym botem. Zaraz zobaczymy, co tutaj będzie. No i widzicie, bot nas teraz wyprzedził, mamy 170 do 200. O, jeszcze teraz USP-ka dropnął, no może być nieciekawie. Niestety, zobaczmy, tu już są ostatnie skrzynki tak naprawdę. No jeszcze kałacha dropnął, nie no chyba niestety nic z tego nie będzie, a teraz już w ogóle jesteśmy na trzecim miejscu, prawie ostatnim. No teraz ta MK? No nie zagwarantowała nam takiego profitu, niestety, szkoda, bo tutaj no łączna wygrana była prawie 1100 zł, także no niestety, moi drodzy, czasami tak jest. Dobra, otwórzmy sobie jakąś tutaj fajną skrzynkę, tak się zastanawiam, co by sobie tutaj otworzyć.
No myślę, że polecimy z jednym ametystem, damy mu szansę, no bo ostatnio niestety nam no nic fajnego nie oddał. Dropnął nam tek, jak dobrze pamiętam, i dropnął nam chyba USP taki. Także damy mu kolejną szansę, jedną taką skrzynkę otworzymy, mam nadzieję na coś fajnego. No mogło na te Shadow Daggersy chociaż przelecieć, natomiast kałaszek 163. No nie mam niestety farta do tej skrzynki, naprawdę, kurczę. No mamy takiego kałaszka, zostawimy sobie go mimo wszystko. Tego kałaszka i otworzymy sobie w takim razie coś innego. Luxuriusa sobie otworzymy za 420. Ta skrzynka zdecydowanie lepiej mi na niej idzie, także zobaczmy, spróbujmy. Oczywiście wszystko zależy od szczęścia. Mamy Golden Coila chyba też w dość słabym stanie. Zaraz zobaczymy. Well Worn 191. No, mogło być lepiej. Mogło być lepiej zdecydowanie. Otworzymy jeszcze jedną taką skrzyneczkę i myślę, że będziemy mogli przejść na trybik eventowy. Jest, słuchajcie, dobry digielek. Ile on jest warty teraz tylko? No, teraz nam naprawdę konkretnie podało. Naprawdę 1400, słuchajcie, z 420. No tak jak widzicie, trzeba mieć na pewno trochę, trochę farta. Chociaż do tego digla, patrzcie, nie było aż tak mało procent. Kurczę, dropnęliśmy Well Worn. W sumie na niego było najwięcej procent, bo było 2.3. Także no wcale nie takie małe szanse są z tej skrzynki, słuchajcie. Naprawdę konkret nam teraz poleciało. No wiadomo, na takiego kałacha no raczej <laughs> ciężko coś takiego trafić, ale się da oczywiście. Tylko no trzeba mieć trochę szczęścia, wiadomo. Raz odda, raz zabierze. Mamy 50 tysięcy łapek, tak jak właśnie wam mówiłem. No i lecimy sobie na evencik. Mamy jeszcze 10 dni eventu, dlatego trzeba sobie tutaj te wszystkie łapki wykorzystać. No i dzisiaj sobie właśnie wrzucimy 50 tysięcy łapek do tego trybu eventowego. Mamy 50, nie wiem, czy wszystko od razu wrzucać? Może wszystko wrzucimy od razu. 51 494. Nie mam pojęcia, co za to możemy dostać. Minimum, jakie możemy włożyć tutaj, no to jest oczywiście 100 łapek. Ale widzę, że nawet nie możemy chyba tyle włożyć. Czekajcie, ile jest maksymalnie? 30 tysięcy możemy, zobaczymy, czy 50. 50 też możemy. 50 tysięcy to jest maksymalna kwota, jaką możemy tutaj wrzucić. Dobra, czyli wrzucamy maksymalną kwotę, słuchajcie, jaką można wrzucić tutaj do handlarza bronią. Zobaczymy, co uda nam się tutaj dostać. Trzymajcie kciuki, bo jestem naprawdę ciekawy, co dostaniemy. Płacimy i proszę Państwa, dostajemy SSG za 103 zł. Czy to jest dobry drop, czy nie? Nie mam pojęcia. Oczywiście te wszystkie punkty zdobywamy ze skrzynek i oczywiście przy doładowaniu konta dodatkowo. Także oczywiście to jest coś dodatkowego, coś, co dostaliśmy praktycznie za darmo. No ja jestem w sumie zadowolony. Mamy takiego, słuchajcie, skaucika. Nawet nie wiem, z czego to jest scout, czy to jest z jakiejś skrzynki, raczej nie. Wydaje mi się, że to jest skin albo z operacji jakiejś, albo to jest skin z jakiejś kolekcji takiej mniej znanej. Coś w tym stylu. No dobra. Dostaliśmy takiego skinka. Mamy jeszcze w ogóle 1400 tych łapeczek, no to sobie te łapeczki też tutaj może jakiegoś skina ustrzelimy. Tutaj wiadomo, nie wiem, co można dostać najdroższego za 400 łapek u tych, słuchajcie, shopów. Natomiast sobie na pewno to zużyjemy. Jeszcze jednego shopa tutaj.
No i dobra, mamy 294 łapki, to już sobie zostawimy na kolejny odcineczek. No i sobie jeszcze otworzymy jakąś skrzyneczkę, moi drodzy. No dobra, otworzymy jeszcze jednego tego ametysta, albo nie. Mamy, słuchajcie, przecenę na Devcase'a. Także otworzymy sobie 3 Devcase'y takie. Jak widzicie, no na miniaturce był Howl. Na Howla też no duży, <laughs> duży procent szans nie jest, natomiast spróbujemy sobie z trzema takimi skrzynkami. Zobaczymy, co nam poleci tutaj z tych trzech skrzynek. No i mamy dwie M-ki i jednego kałaszka. To nie jest, słuchajcie, chyba taki zły drop. Okej, praktycznie na 0, 196, 3 zł na plus, można powiedzieć. Dobra, to tego kałaszka sobie możemy zostawić. Tutaj ta MK cienizna i w sumie ta też jakoś nie super. No to słuchajcie, zakończymy sobie chyba dzisiejszy odcinek. No w dzisiejszym odcinku na pewno z czego możemy się cieszyć, no to z tego digielka, który nam wyleciał. Bitewkę niestety przegraliśmy, natomiast no ten digielek tutaj zdecydowanie nam się odbił. Dodatkowo dostaliśmy jeszcze takiego skaucika z eventu, także słuchajcie, mimo wszystko ja jestem zadowolony. Aha, jeszcze na koniec odcinka otworzymy sobie w ogóle daily case'a, no bo zapomniałem wam jeszcze wcześniej powiedzieć o tym, że na stronie mamy coś takiego jak darmowa skrzynka, którą sobie możemy de facto otwierać co 24 godziny. No i dzięki temu, że otworzymy sobie taką skrzynkę, tutaj musimy zaznaczyć, że nie jesteśmy robotem, to możemy nawet zdobyć taką kostkę fajną. No mi lecą darmowe fundusze w wysokości 0,05, natomiast mam nadzieję, że wam poleci coś lepszego, natomiast nawet jeżeli polecą wam darmowe fundusze, no to jest to zawsze za darmo, także mimo wszystko jest się z czego cieszyć. Moi drodzy, ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Jeżeli chcecie więcej takich odcinków, no to oczywiście zachęcam was do zostawienia łapeczki w górę, a także komentarza. Pamiętajcie także o konkursie miesięcznym. Konkurs miesięczny macie na pewno w opisie, jest to chyba poprzedni filmik na kanale, także oczywiście zobaczcie sobie kanał. Dzięki jeszcze raz za oglądanie, trzymajcie się do następnego odcinka i siemanko!